Mam na imię Marek. Od 20 lat jestem pośrednikiem w obrocie nieruchomościami, a mniej więcej od roku jestem również vlogerem. Posiadam dwa, trzy w tej chwili kanały na YouTubie. Ten kanał, który właśnie uruchamiam, jest kanałem trzecim i to jest kanał, który będzie mówił, w którym ja będę mówił albo będę pokazywał rzeczy związane z szeroko pojętym rynkiem nieruchomości. Chciałbym to zrobić na tej zasadzie, żeby to była taka platforma komunikacji między klientami a pośrednikami. Powiem Wam tak, narosło bardzo dużo złych emocji wokół zawodu pośrednika. Jak się wejdzie w internet, to bardzo często, szczególnie na portalu Gazety Wyborczej, a w zasadzie gazety.pl, czyli jakby tej elektronicznej części Gazety Wyborczej, to tam bardzo często padają sformułowania typu darmozjad, złodziej, pasożyt, nierób, bierze pieniądze za darmo, ale słuchajcie, tych epitetów można byłoby mnożyć. Ja myślę, że chyba dobrze byłoby skończyć z tym mitem złego pośrednika. Ja nawet powiem inaczej. Kiedyś zresztą bardzo się tak aktywnie udzielałem na tym portalu, na tym forum i zawsze starałem się podkreślić jedno. Po pierwsze, słuchajcie, nie ma zawodów idealnych, bo w każdym zawodzie pracują ludzie. I w każdym zawodzie będzie tak, że będzie część dobrych pracowników i część złych pracowników. Będzie dobry sprzedawca, zły sprzedawca. Będzie dobry prawnik, będzie zły prawnik. Chociaż z jednym się zgadzam, z wieloma internautami. Zawód taki jak prawnik, jak lekarz, jak notariusz, jak sędzia, to są to zawody, które określamy tak potocznie zawód zaufania publicznego. I tak naprawdę ktoś, kto idzie do adwokata, ktoś, kto idzie do lekarza, czy ktoś, kto idzie do notariusza, powinien mieć gwarancję, że te osoby będą się kierowały w swoich działaniach naprawdę wysoko postawioną etyką. Że tak nie jest, wiemy o tym. Ponieważ, tak jak podkreślałem, w każdym zawodzie pracują ludzie i to od nich zależy, co oni robią. Jakimś pewnym nieszczęściem zawodu pośrednika jest oczywiście to, że od pewnego czasu w tym zawodzie pojawiły się osoby, jak ja to nazywam często, osoby z łapanki. Te osoby to są pracownicy biur nieruchomości. Osoby, które często nie posiadają ani predyspozycji do tego zawodu, ani przygotowania merytorycznego do tego zawodu. A właściciele tych biur w pogoni za zyskiem puszczają to stado baranów do pracy bez żadnego nadzoru. I chyba stąd bierze się potem ta zła opinia o pośrednikach, no bo taki agent, który często dopiero startuje do tego zawodu, który często nie posiada zasobów finansowych, które pozwoliłyby mu spokojnie pracować od transakcji do transakcji, stara się jak najszybciej i za wszelką cenę czasami przeprowadzić transakcję, żeby uzyskać prowizję i stosowne wynagrodzenie, które jest naliczane właśnie od tej prowizji. Myślę, że stąd właśnie często biorą się tego typu nieporozumienia. Ja chciałbym właśnie pokazywać zawód pośrednika, patrząc zarówno od strony kogoś, kto przez 20 lat tym pośrednikiem jest i był, ale też chciałbym stanowić taką platformę, czyli pokazać to od strony klienta. Chciałbym też móc pomagać Wam w kontaktach z biurami nieruchomości i w rozwiązywaniu pewnych problemów, bo wierzcie mi, że czasami tych problemów tak naprawdę nie ma. One w jakiś sposób są wyolbrzymiane.
Zawsze będzie jakaś wpadka. Ostatnio czytałem o sytuacji, kiedy, ale to już bez udziału pośrednika, kiedy jedna pani chciała nabyć mieszkanie i przystąpiła do aktu notarialnego. Okazało się jednak, że osoba, która sprzedawała to mieszkanie, była oszustem. Oszustem, który miał notabene nieźle podrobione dokumenty, także notariusz na podstawie tych dokumentów sporządził akt notarialny. I tutaj też zaczęto jakby trochę obrzucać notariusza czy notariuszy inwektami za to, co się stało. Nie wszystko naprawdę da się przewidzieć. Chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że gdyby ta oferta była prowadzona przez pośrednika, oszust i chyba nie miałby takiej szansy, żeby to mieszkanie sprzedać. Mówię, chyba nie miałby szansy, też nie mogę dać stuprocentowej gwarancji, że coś takiego by się nie zdarzyło. Natomiast wracając do portalu gazety.pl. Ja tam właśnie udzielałem się często w swoich wypowiedziach, czasami broniąc pośredników, czasami włączając się w naganę pracy pośrednika. Ale za każdym razem podnosiłem jedną kwestię, która, tak jak wam powiem szczerze, wydawała mi się ważna. Słuchajcie, pośredników w Polsce w tej chwili, takich z licencjami, jest prawdopodobnie, ponieważ to się zmienia stale, powyżej 20 tysięcy. Natomiast spraw związanych z pośrednikami jest wbrew pozorom bardzo mało. Ja trudno mi teraz powiedzieć, bo jeszcze nie śledziłem statystyk w tym względzie, ale myślę, że w stosunku do ilości transakcji to tych źle poprowadzonych jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Dlaczego tak wpływają pomimo wszystko na zawód pośrednika? No bardzo proste. Ponieważ to, co jest złe, jest najbardziej widoczne. Weźcie sobie pod uwagę na przykład tak zwaną emigrację zarobkową naszych ludzi po Europie. Przecież większość tych osób, które wyjechały za granicę, pracuje tam wspaniale. Są cenionymi pracownikami.
A jednak często słyszymy o tym, że gdzieś nas nie lubią. Dlaczego? Ponieważ znowu ta niezbyt duża grupa, ona tak naprawdę jest widoczna i ona psuje opinię nas wszystkich. Także chciałbym, abyście Państwo z całym zaufaniem podchodzili do pośrednika, wiedząc o tym, że większość z nich to są naprawdę, naprawdę dobrej klasy wykształceni fachowcy, że tych fachowców przypadkowych już dawno rynek wyeliminował i żebyście wiedzieli o tym, że po prostu jeżeli zdarza się jakaś sytuacja, która jest sytuacją niedobrą, to po prostu należy to zgłaszać do odpowiedniego organu, a tym organem jest oczywiście Komisja Odpowiedzialności Zawodowej, która, wierzcie mi, wcale, wcale nie broni pośredników. To w tym pierwszym filmiku chyba wszystko. Mam nadzieję, że ten kanał spodoba się wszystkim osobom, które w jakiś sposób będą uczestniczyć w rynku nieruchomości. Chcę Was od razu przeprosić tych, którzy przypadkiem trafią na ten kanał, zwiedzeni moim nazwiskiem, które w jakiś sposób troszkę jest już sławne. To naprawdę, to nie jest kanał dla wszystkich. To jest kanał elitarny. To jest kanał dla tych osób, które, powtarzam, chcą kupić, chcą sprzedać, chcą wynająć, chcą się dowiedzieć czegoś o bezpieczeństwie na rynku nieruchomości, chcą się może dowiedzieć o jakichś trendach, bo to będę się starał o tych sprawach mówić. Będę starał się przeprowadzać jakieś wywiady z osobami związanymi z rynkiem nieruchomości. Czyli słuchajcie, jest to kanał i takie jest jego przeznaczenie, jest to kanał elitarny. Oczywiście będzie mi bardzo miło i sprawicie mi dużą frajdę, jeżeli jakieś osoby z kanału Zegmarka czy z kanału Szeryfa Internetu wpadną tutaj i coś sobie oglądną, coś sobie zobaczą, a może też zadadzą jakieś pytanie. Ale też powtarzam, jest to kanał elitarny. Kanał dla kupujących, najmujących, sprzedających i osób związanych z rynkiem nieruchomości.
Żegnam Was.